Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Wolfenstein 3D, epizod trzeci, piętro trzecie, zaczynamy. Kolejna szybka mapka raczej tutaj będzie. Wchodzimy tutaj pierwszymi drzwiami od prawej, tak po kolei po prostu zaczniemy sobie. I tutaj zaraz będzie gdzieś sekret, tak więc jedyny sekret na tej mapie. Zobaczcie, mało przeciwników, jeden sekret, po prostu mizernie, bardzo mizernie. Gdzieś tutaj chyba, tutaj może gdzieś dalej, zaraz powiem, nie wiem dokładnie gdzie on był. O, tutaj, patrzcie. Tu jest beczka, o, teraz się schowam przed nią może. Nie wiem, tutaj nic nie powinno być, ale tak sobie klikam z przyzwyczajenia już. Kolejna beczułka. Aha, tu jest kolejna. Pusto, pusto. Nikt nie wychodzi. No dobra, patrzcie, tutaj mamy na zapas na apteczek. Na później, jakby coś się stało. Więc, no, sekret zaliczony, idziemy dalej. O, zbroję możemy sobie pyknąć. Czekajcie, może wezmę nóż. Będziemy mieć topór na później. Może się kiedyś jeszcze przydać. Wiadomo. No nie sobie może broń, bo już tam <laughs> za bardzo marnuję amunicję w tamtej. Przy okazji będziemy coś szybszego mieć. A, przyfasoniłem ich. Mamy klucz, widzę już tutaj, schowany. Szkoda, że zbroi po prostu nie możemy podnieść, to by było fajnie. Dobra, klucz zebrany, więc już <laughs> pewnie możemy iść prawie do wyjścia, tak? Wyjście było chyba w środkowych drzwiach, więc je pominę specjalnie, tak? Żeby po prostu się nie cofać, już nie latać tak jak na głupiego. Zbierzemy, o, granata mam, fajnie. Dobra, wbijamy tutaj, tutaj. A, ładne przywitanie, o, winda jakaś. To coś nowego dla mnie. Ciekawe. Ale tutaj nic nie powinno być. To jakieś zmiany w mapie. Może nie tę drogą poszedłem, <laughs> jeszcze zaraz wyjdzie. Dobra, idziemy. Tutaj jeszcze jeden był. O, ale długi korytarz, kurczę blade. Widzę, tu winda w górę już jest. To chyba nie tymi drzwiami poszedłem. No tu mamy wyjście. I patrzcie, jeszcze jeden klucz potrzebujemy. O, to widzę, że się tutaj rozpędziłem. Ja raz będę musiał się cofnąć. <laughs> No tak jest, jak się nie zna mapy w sumie, nie?
Dobra, przebiegniemy sobie tutaj, żeby nie było, że tutaj ktoś został. O! Mamy cię. Tu jakieś wejście było na środek. Zobaczymy, co tu mamy. Patrzcie, podwójne nawet. Co to za bunkier? Żebym Führera miał zaraz znaleźć? Nie no, Führerem to raczej będzie boss już na koniec tego epizodu. Jak sama raczej nazwa wskazuje, ale pewności to nie mam. Nigdy tu przecież Wolfensteina nie przeszedłem całego. O, mamy srebrny klucz. W sumie możemy już do wyjścia iść, no ale trzeba by jeszcze przejść przez środek, tak? Środkowe drzwi. Zobaczyć, co tam jest. A przy okazji tutaj sprawdzimy tylko, co tu się znajduje. Kolejny granat. Tutaj pusto. Goldy zbieramy. Przeorna później będzie. Fajnie. O, amunicja. No to bierzemy tą już broń. Jedziemy sobie na górę. Nie wiem, którędy mam. W którą stronę mam się patrzeć. Okej, a w sumie patrzcie. <laughs> To już by było wszystko. <coughs> Prawie, prawie wszystko. Patrzcie, tutaj coś ominąłem. Na wprost drzwi ominąłem, tak. A? Ładnie, co? Bym sobie poszedł. No i dobra, teraz już powinno być wszystko. <laughs> Tak, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Możemy iść na metę. Naprawdę kolejna szybka mapa. Bo jeszcze takich nie było tutaj w serii tej gry. O, przy okazji granata podniosę, to ciekawe. No dobra, lecimy <laughs> już do mety. Więc już mogę się zaraz żegnać z wami. Naprawdę szybkie, szybciutkie mapki. Fajnie, mi takie się podobają nawet. I to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!